Jak już przywitaliśmy się bardzo ładnie, to jeszcze mam dla was materiał z wczoraj, ale było już późno, więc po prostu y, chciałem już dodać vlogmasa, więc dograłem i wstawię tutaj. Oto on, zapraszam. Cześć vlogmas. To jeszcze vlogmas dzień drugi, ale kontynuacja. Dostałem kwiatuszki w ogóle po y, spektaklu. Ale pada śnieg, fajnie. A ja właśnie wchodzę do domu i widzimy się następnego dnia. Zmieniłem kadr na bardziej leżany, ponieważ...
Ja dalej śpię.
Ale plan dnia jest najważniejszy i prze, prze... postaram się go przedstawić. A więc tak. <laughs> Boże. Ech, trzeba posprzątać ten pokój w końcu. Nie miałem czasu. Ale dzisiaj jest sobota, więc <sighs> trzeba to zrobić. Potem przychodzi do mnie Lena i Ash i będzie super, bo będziemy piekli ciasto dyniowe i pewnie potem będziemy je jedli. No w sumie co innego mielibyśmy z tym zrobić. No i no, ale nie wpuszczę ich raczej do takiego syfu, więc muszę trochę ogarnąć. Więc widzimy się, nie wiem, za niedługo. Okej, moi drodzy, a więc tak. Mam śniadanko, jest to tost i herbatka. Zazwyczaj nie piję herbaty na śniadanie, ale no już trudno, dzisiaj musimy to przeboleć. Ale dajcie znać, czy wy dajecie ketchup na tosta, czy obok tosta, bo ja kiedyś dawałem obok tosta, ale stwierdziłem, że w sumie to nie chce mi się pieprzyć z moczeniem tego tosta w tym, więc daję teraz na tosta. Więc dajcie znać, jak jest u was. Update śniegu z wczoraj. Zostało tyle. Będę wam update'ować jeszcze resztę dnia. Kundelczek. Pies śpi. Moi kochani, dalej sprzątam w pokoju, jeszcze coś tu jest, ale jakby już nie mógłbym w takim razie, jak sprzątam znowu cały dzień, nagrać vlogmasa, więc poprosiłem moich znajomych, żeby się dograli tutaj, żebyście się nie nudzili. Więc sprawdźmy, co u Dominiki Misiorek. Halo, halo, Dominika.
E, Dzień dobry, tutaj Dominika Misiorek, jestem sobie w szkole, muszę chodzić w sobotę do szkoły, bo ciężko zarabiam na życie.
Wyszedłem po Lenę i aż na przystanek i się wkurwia. Bo oczywiście dwieście trzydzieści cztery to jest autobus, który pur... O, jedzie. Ale chciałem powiedzieć, który się nie potrafi, kurwa, jechać bez spóźnienia. Zobaczymy, czy przejadą.
Dzień dobry, tu Ola, Ola z Pornola. Hej, Vlogmas!
Cześć, Vlogmas!
Hej, Vlogmas!
Jest ze mną Lena, jest ze mną Ash.
Mocniej bardziej.
Cześć, przyszła tutaj Klaudia, powiedz cześć Vlogmas.
Piję mocny procent z cappuccino.
Patrzcie, świąteczne skarpetki. Hashtag Vlogmas. Cześć, Vlogmas, jest ze mną Klaudia, zrobiliśmy sobie jedzenie. Ale chyba kucharek... Chy- chyba kucharek z nas nie będzie, więc zaraz damy wam update, czy się potruliśmy, czy może nie.
Jedzenie może nie, ale alkohol.
Dziś pierwiastek oraz ja, młody Hilton. To co zaraz będę ja, jedzie windą. Więcej niż trzy życzenia. Czy to mi wiesz? Moi drodzy, kończymy dzisiejszy vlogmas. Kiedy się widzimy? Jutro, bo co? Bo jest vlogmas!